Postaramy się teraz wniknąć w tę Ewangelię, żeby zrozumieć ją lepiej, bo po to są właśnie te homilie, żeby wyjaśniać Pismo Święte, zagłębiać w życie i zobaczcie, jak Słowo Boże jest żywe i nas dotyczy wszystkich. No więc ci dwaj braciszkowie, tak już ich nazwiemy trochę, podchodzą do Jezusa i to jest ta prośba oficjalna, pragniemy, żebyś nam uczynił to, co Cię poprosimy, a oni są w drodze do Jerozolimy. Nie? Jeszcze to przypomnijmy, oni nic nie rozumieli jeszcze, co się będzie działo w Jerozolimie. Myśleli, że Jezus będzie nowym Dawidem, czyli nowym królem, zasiądzie na tronie i tak dalej. I teraz rozumiemy, dlaczego proszą o to, o co proszą. Daj nam, żebyśmy w Twojej chwale, oni tu mają na myśli tego chwałę jako króla w Jerozolimie, nie chwałę wieczną. Siedzieli jeden po prawej, a drugi po lewej Twojej stronie. Niesamowite. Jak potem się ta reszta tych apostołów oburzyła na nich, to znaczy, że między nimi były rozgrywki o te miejsca. I dlatego Jezus, pierwsza reakcja Jezusa na to jest, nie wiecie, o co prosicie. Oni nic nie rozumieją. Jeszcze ich oczy wiary tego nie widzą. I to jest dalej, to zejdziemy głębiej teraz. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, który ja mam być ochrzczony? Sobie spróbujmy wyjaśnić kielich. Jezus w Ogrójcu mówi, jeśli mam wypić ten kielich, to jest kielich Jego męki, można powiedzieć. Ten kielich, który za chwilę wzniesiemy na mszy świętej z winem, to jest kielich Jego krwi. Zresztą ta krew jest przelewana jako okup. Może do tego dojdziemy, na końcu Jezus o tym mówi. Okup za wielu. I chrzest, który ja mam być ochrzczony, to jest chrzest krwi. Są różne rodzaje chrztów w Kościele. Chrzest wody, chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i chrzest krwi. Czyli męczeństwo. Jezus jest męczennikiem przecież. Za ludzkość. No i oczywiście odpowiadają, możemy. No to Jezus mówi do nich: kielich, który ja mam pić, wprawdzie pić będziecie. Oni go wypiją najpierw na ostatniej wieczerzy. Jezus mówi, to jest krew nowego przymierza, bierzcie i pijcie z niego wszyscy.
Tylko że oni pójdą później śladem Jezusa, który oddał swoje życie za całą ludzkość i stworzenie, by odkupić, odnowić całe stworzenie, wszystkich ludzi zbawić. I oni też umrą taką śmiercią męczeńską. Wypiją ten kielich. Tylko teraz jeszcze tego nie rozumieją. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. I kiedy oni, jako męczennicy, ci apostołowie będą umierać dla Chrystusa, oni się już o te pierwsze miejsca martwić nie będą. Nie będzie im zależeć. I teraz spróbujmy to właśnie zużytkować dla naszego życia duchowego. To, co Jezus mówi dalej. Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, wielcy dają odczuć swą władzę. Musimy się władzy bać. Nie? Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał stać się wielki, niech będzie sługą. Pada pierwsze słowo kluczowe. Sługą waszym. A kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Jezus dalej mówi, że nie przyszedł, żeby mu służono, a żeby służyć i właśnie to końcowe zdanie, dać swoje życie jako okup za wielu. Więc teraz tak, no my nie mamy być, możemy to źle rozumieć, że mamy być niewolnikami, sługami wszystkich. Można to źle zrozumieć, te słowa Jezusa, bo wtedy nie ma równości. To nie chodzi o to, żeby się dać i wykorzystywać przez ludzi. Tylko chodzi o to, że coś w nas musi umrzeć. Kto straci swoje życie, Jezus mówi. Bo jest w każdym człowieku takie wielkie, no taka pycha, tak żeby trochę być wyżej. No wolelibyśmy, żeby inni nam służyli niż my innym. Takie ego, tak to się mówi popularnie. Że ja jestem najważniejszy. I właśnie dlatego przychodzą te kielichy różnych doświadczeń, cierpień, upokorzeń życiowych, one się zdarzają, żeby nam to ego umarło. I żebyśmy zrozumieli, że tak naprawdę oddając swoje życie Bogu, ale jak oddajemy Bogu, to poprzez ludzi, czyli dodajemy im w służbie ludziom. W tym jest prawdziwe szczęście. Chyba nie muszę o tym przekonywać, nie wiem, rodziców, którzy służą swoim dzieciom. Ile tam jest ofiary, nie? Zwłaszcza małym dzieciom.
Ile jest w tym jednocześnie szczęścia. Się te dzieci pielęgnuje. Im mniejsze, tym może przyjemniej i trudniej. Coś musi w człowieku umrzeć. Tak jak w tych apostołach. I tak naprawdę, jak człowiek tak się uwolni, pijąc powoli ten kielich, przecież my na Eucharystię przychodzimy do tego kielicha i uczymy się tego, żeby ta krew Jezusa w nas płynęła. I żebyśmy się uczyli tego okupu. My tymi naszymi cierpieniami płacimy. Słowo okup, tam jest kupić, odkupić. Jezus jest odkupicielem. On zapłacił swoją krwią za nas, bo my nie byliśmy w stanie się wykupić. Ale na wzór Jezusa właśnie my też płacimy krwią. Bo ta krew Jezusa jest w nas. Jakby uczy nas ta krew Jezusa naszej krwi tej ofiary. I wtedy jak człowiek jest tak uczony tej ofiary, uczy się w życiu przez tę służbę, przez czasami jakieś upokorzenie, czy odsunięcie na ostatnie miejsce, to tak naprawdę stajemy się, i to często tu powtarzamy, duchowo wolni. No bo jak się jest na pierwszym miejscu, znaczy wyżej, to zawsze można spaść. I często się to zdarza. Jak się jest na dole, to już spaść nie można. Niech ta Ewangelia nauczy nas takiego głębszego rozumienia, czym są nasze życiowe trudy, doświadczenia, trudne momenty, jak odnaleźć duchowe szczęście.